Story time, jak moja koleżanka zesrała się na mojego psa. Więc moja koleżanka, nazwijmy ją Mileną, była wtedy u mnie w domu i ogólnie ona miała crusha, nazwijmy go Bartek, i ona chciała go zaprosić gdzieś. Wtedy ja powiedziałam jej, że mogę zaprosić go do mnie, oczywiście z nią. A i to był czwartek, jakby co? Okej, więc rano w szkole mówię Bartkowi, czy by nie chciał do mnie wpaść, i on mówi, no spoko. Wtedy byli jego koledzy, to też ich zaprosiłam, nazwijmy ich Kuba i Michał. Zaprosiłam też moje koleżanki, nazwijmy je Kasia i Lena. Wtedy miałam jakoś 6 lekcji w piątek, więc poszłam od razu do sklepu. Umówiliśmy się jakoś na 16, była wiosna chyba, więc nie robiło się jakoś ciemno. Wtedy kupiłam jakieś picie, słodycze i jedzenie. Moja koleżanka Milena przyszła jakieś 20 minut wcześniej. Ona bardzo lubiła słodycze, jak tylko przyszła. Zaczęła jeść wszystko, co było, najwięcej żelków i czekolady. 20 minut po tym przyszła Kasia, a później Bartek i jego koledzy. A Lena, jak zawsze, się spóźniała, ale na szczęście spóźniła się tylko o 5 minut. Oglądaliśmy filmy, graliśmy w planszówki i tak dalej. Wtedy przyszedł mój pies. Milena go tak średnio lubiła, bo on jej nienawidził. Kiedy Milena siedziała, mój pies usiadł za nią chwilę. Potem śmierdziało strasznie. Kuba powiedział, fu, ale śmierdzi. Milena powiedziała, że to pewnie mój pies się spierdział, bo on taki śmierdziel. I w ogóle Lena powiedziała, Boże Milena, przestań zwalać wszystko na tego psa. Kasia powiedziała, no dosłownie, znów był ten zapach. Każdy powiedział, fu. Milena wstała, żeby zabrać żelka i go zjeść. I wtedy stało się to. Milena się zesrała na mojego psa. On ją zaczął gryźć. Dosłownie każdy się wtedy śmiał, a Milena walczyła o życie XD. Morał jest z tego taki, nie srajcie na psy.